Hello, dear friends. My name is Artur Cygert and welcome to another episode z gry Original War, misji numer 5. Nagrałem, ostatni odcinek nagrałem bardzo, bardzo cicho, już była piąta rano, chciałem wrócić do domowników i trochę się źle nagrało, a nie chcę powtarzać znowu tej misji za czwartym razem, bo cztery podejścia miałem. Także zdecydowałem się, że tak zrobię. No. W poprzedniej misji zobaczyliśmy sobie trzy intra. Jedno to główne, które jest w wanilii, drugie stworzone przez Gelwego, który ładnie to sam zrobił. Tam arabska tam ekspedycja była. I trzecie, które nie działało. Przez to musiałem zrestartować grę. Dodatkowo zrobiliśmy małą placówkę badawczą, której na razie nic ciekawego nie zrobiliśmy. Zbieramy skrzynki, oswoiliśmy parę małpek, jedna nam zginęła. Też niszczymy umocnienia arabskie na rzece na południu, naszym główną postacią. Dodatkowo pozdrawiam Gelwego oraz Romana Katabowskiego. Tak, bo oni tutaj są, znaczy Gelwe nie ogląda, ale Roman tutaj ogląda cały czas. I Devio Publiczne, tak. Siema Devio Publiczne, Devio Publiczne, ukłony, ukłony, fajnie tutaj tam grasz na multi. Na razie odcinków na multi nie ma, bo nie ma żadnych gier na multi. Jak będą jakieś gierki na multi, to ponagrywam trochę odcinków. Na razie lecimy z contentem czysto remake'owym, bo zostały nam ta misja. To będzie prawdopodobnie dwa odcinki. Bo jeszcze dwa odcinki mogę zrobić. Następna misja, szósta, siódma i ósma. Potem już jest Vanilla, bo do tych misji doszedł Gelwe, bo potem się nie opłacało, bo Serpent nie wyraził zgody na to, żeby była w oficjalnym patchu 1.6, który no może niedługo wyjść, nie wiadomo jeszcze. Ja mam go, ale ten patch jeszcze nie jest dokończony, gdyż w patchu 1.6 chcę cały wątek Hajkę rozwiązać, zakończyć. No. Z ciekawszych rzeczy mogę jeszcze wam powiedzieć, że mam herbatkę miętową oraz jest kurde kupa śniegu na dworzu, ale udało mi się trochę poodśnieżać i przeprowadzić drewno, że jest ciepło w domu.
Jeszcze coś dla mnie?
Zwiększyły się moje umiejętności mechaniki.
Gotów?
Potrzebny nam jest na pewno jeszcze jeden mechanik, Dołgow.
Gotów? Gotów?
Zajmie się naprawą.
Wróg wyeliminowany.
Ty zatankujesz sobie pojazdy. Pojazdy. A, mam w ogóle mam jeszcze tego odpalonego. Hearthstone'a odpalonego mam. Coś mi tu gra w tle brzęczy. Coś mnie męczy. Już to sobie wyłączam. Oczywiście Hearthstone, kurwa. Nie możesz się normalnie wyłączyć.
Готов?
Dobra, tutaj zamieniamy na naukowców i... A, bo tam uzbrojenia, nie mam skrzynek. Okej, okej, czaj, czaj,
Ku chwale
Tak
witam cię na moim
ojczyzny!
jest, towarzyszu.
streamie. Mam miotacz ognia, ale to chyba... To może być ten sosowski, tak? Bo to jesteśmy w sosie, więc... No. O kurde, patrz ile skrzyń.
Okej, towarzyszu.
Tak?
O kurwa, to je goryla.
Towarzysz.
Tak? Z radością.
Gotów?
To je goryla.
Tak?
Gotów do wymarszu.
To je goryla.
Tak, towarzyszu?
Tak jest, towarzyszu.
Co teraz, towarzyszu?
Tak? Co teraz?
Gotów?
Cała przyjemność po mojej stronie.
Co teraz, towarzyszu?
Ku chwale ojczyzny. Стреляйте до них.
No. No. No,
Стреляйте до nich.
Tak?
Gelwe, żeś się postarał.
Wróg w pobliżu, towarzyszu.
O, wróg.
Gotów?
Chyba wczytamy to i tak, więc...
To wygląda niebezpiecznie.
Wróg w pobliżu, towarzyszu.
Chodźmy!
Ja pierdzielę.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Ale zajebiście zapisałem.
Zwiększyły się moje umiejętności mechaniki.
Ja przynajmniej wiem, że będzie atak jakiś.
Nadlatuję.
To bolało!
To wojna.
Gincie, sukinsyny! Jestem pod ostrzałem.
Gincie!
Ja ranny!
Gincie!
Potrzebuję pomocy!
No dobra, wyczytujemy. Okej, okej, no spoko, jak se chcą. Dobra, dobra kurwa.
Towarzysz.
Napraw mi to. Ty.
Tak?
Ty napraw to, tak, tak, tak. Ty tutaj jedziesz na północ.
Rock'n'roll!
Bo lecisz tutaj. Małpy na żołnierzy. Tutaj na żołnierzy
Ku chwale
Oczywiście,
dawajcie,
ojczyzny!
towarzyszu.
dawajcie, dawajcie. Dołgow na mechanika.
Tak, towarzyszu?
Ten, Lipszczyn też.
Zwiększyły się moje umiejętności mechaniki.
O, będzie atak. Będzie atak. Liczba rektów. Jak ty się po zapisaniu, raczej po wyłączeniu gry, włączeniu jeszcze raz się resetują, ale czas się nie resetuje.
Plan wykonany, towarzyszu.
Czas się resetuje, jak zapiszesz grę, wczytasz. To jest wszystko pojebana, pojebana akcja.
Tak?
Dobra, lecisz tutaj. Na rzece będzie jakiś
Ku chwale ojczyzny.
Co teraz?
atak. Przygotujmy się. Siep.
Jestem.
O, jest. Jedą.
Tak?
Tak? Co teraz?
Tak? Ku chwale ojczyzny.
Kurwa, dobry jestem.
Rock'n'roll!
Polepszyły się moje umiejętności mechaniki.
Gotów? Coś jeszcze?
Plan wykonany, towarzyszu.
Okej, towarzyszu.
Dobra, nara.
Skończyłem, towarzyszu.
Ruszać się! Ruszać się!
Dawaj, dawaj, dawaj,
Chodźmy!
Co teraz?
dawaj. Nie ma takiego uciekania.
To wygląda niebezpiecznie.
Co teraz?
Cześć. No, cześć.
Już po всем. Co teraz, towarzyszu?
Dotarliśmy.
W sumie nic tak nie możecie zbadać. O kurwa, to jest goryla.
Gotów?
Tak.
Tak?
Nie wiem, czy mi się chce ekspić wszystkich na pro. Jakby to był stream, to bym tak zrobił. Ale jako, że to jest odcinek, kurwa, poduszkowiec mnie atakuje, to mi się kurwa nie chce.
Gotów?
Tak.
Gotów do wymarszu.
Toń w swym smutku.
Gotów? Polepszyły się moje umiejętności inżynierii.
Coś jeszcze?
Gotów do wymarszu.
Towarzyszu.
Masza gotowy.
Dobra, lecimy. Lecimy z atakiem, proszę państwa. 50. zapis. Ale to jest od kiedy liczone te zapisy są? Od... Okej, od pierwszej misji, tak? Nie, od... AM15? Czaj. Ojej, oj. Tu mamy coś nowego, jakieś nowe badanie? Nie. Teraz badajcie dwa razy uzbrojenie.
Tak?
A my lecimy we dwójkę.
Jeszcze coś dla mnie?
Coś budują. O, jest i tu kurwa szejk.
Смотрите, товарищ поручник, шейхоwie przesiedli z wielbłądów na mastodonty. Вот и целая буржуазийная декаденция.
No i tu widać, że mamy tutaj szejka. Szejka. Abdula chyba. Nie zauważyłem. No.
Gotów do wymarszu.
Ulepszyły się moje umiejętności inżynierii.
Jest to też ciekawostka. Szejk Abdul.
Do boju!
Za debil. Jaki debil! Kurwa, jaki debil!
Skończyłem, towarzyszu.
Jaki debil. Jest. O nie, Omar Ali, przepraszam. Omar Ali, ta jego
Jazda!
Polepszyły się moje umiejętności mechaniki.
Hejki Steyer.
Gotów?
Gotów?
O, dajcie mi uzbrojenie, powiem.
Tak?
To można rozbudować. Jak tam naukowcy? Dołgów. Lecisz też tutaj. Szybciej będzie.
Ku chwale ojczyzny.
Gotów do wymarszu.
Znowu zapiszemy. Jak tam miotacz ognia żyje? Dobra, dobra. Oj, kurwa, leczyli go.
Masza gotowy.
Jakie efekty w ogóle tego?
Chodźmy!
To. Ale on ma damage! 86.
Gotów?
Gorki mi kurde leży praktycznie. No ciekawie. Bardzo to wszystko bardzo ciekawe, ale raczej mnie pomaga. Na pewno nie zdobędziemy misji za medal. To jest kurwa.
Coś jeszcze?
To jest pewne.
Dotarliśmy.
Dobra, weź go wylecz. Tylko jakby tutaj coś zrobić? Co mogą mi zrobić?
Polepszyły się moje umiejętności
Gotów? Tak?
Okej, towarzyszu.
naukowe.
Weźcie się zmienić na inżynierów. Na pewno musimy zbadać drugie to i działa, nie? Gatlingi też możemy sobie zbadać.
Gotów?
Tak? Czujesz się lepiej?
Gotów?
Weź jeszcze podlecz tego Titowa.
Gotów?
W ogóle jak to wygląda?
Tak.
7000? 11, okej.
Tak?
Tak?
Czujesz się lepiej? Tak?
Gotów?
Tak.
Najlepsza profesja to jest mechanik.
Gotów do wymarszu. Ruszamy.
Więc jak najlepszych mechaników to jest super. Bo głównie w rosyjskiej głównie atakujemy mechanikami, znaczy pojazdami w sensie.
Tak?
A w kampanii Amerykańskie głównie piechotą.
Ruszamy.
Tak zauważyłem, jak ludzie grają. Chociaż ja wolę pojazdami i tu, i tu. Chociaż strasznie mamy szybko tutaj bazuki, bo już w Wanili mieliśmy siódmej misji bazuki, a snajpery mamy dopiero w 11.
Mogę ruszać. Ruszamy. Masza gotowy.
O nie, nie, nie. Dobra, bijemy.
Zniszczyć ich!
Ale to ma strzał w ogóle, to ma dziwny dźwięk. Dźwięk.
Co teraz?
Polepszyły się moje umiejętności inżynierii.
Mamy ich. Eti mastodonty są wielkie, ale ruszają jak ślimaki.
Albo nie, nie zabijamy go.
Это aż zbyt prosto.
Stracimy medal. Nie. Chuj. Przyjdzie mu ktoś na ratunek? Tak, idą.
Próbują do nas strzelać.
Dobra. Bo
Co teraz?
Jestem.
jak... O kurwa. O kurwa, to jest goryla.
Tak?
To jest goryla. Bo przybierze będziemy mieć jego jako grywalną postać.
Mogę ruszać.
Coś jeszcze?
Tak?
Tak, zajebiste.
Już po всем.
Zrobione!
Nadchodzi pierwsza pomoc.
No i mi zginie jeszcze jedna małpa. Dawaj małpa. Chuj, chuj.
Ku chwale ojczyzny.
Готов?
Ale mamy trzeci poduszkowiec. Dawaj, a kurde, małpa, pomyśl ci małpę.
Tak, towarzyszu?
I skrzynki między nogami co postawiła? Zadowolona.
Tak?
Kurwa. O kurwa, to jest goryla.
Masz coś dla mnie?
Straciłem medal. Raczej chyba powinniśmy... Nie wiem, czy nie straciłem wszystkich.
Także ten tego. Ja sam pisałem, że do końca tygodnia nie będzie filmów, ale jakoś tak wyszło,
Gotów do wymarszu.
Coś jeszcze?
że mam kupę czasu. I w miarę rozgarniętego asystenta. Lecimy.
Rock'n'roll!
Podkratka.
Dotarliśmy.
Może się uda.
Ruszamy!
Siema.
Gotów do wymarszu.
Siemano, jak jest?
Tak?
Mamy Pietrowa tam.
Gotów?
A my będziemy produkować
Tak, towarzyszu?
Co teraz, towarzyszu?
cywilne pojazdy. Najgorsza jest ta przeprawa tutaj.
Gotów do wymarszu.
Chociaż są wieżyczki. W Wanilii były tutaj bunkry. I chyba tu w pierwszych wersjach była tutaj bunkier albo wieżyczka jakaś. Jest. Aha. A, mnie spierdala, nie? Kurwa, widzą przez ściany.
Skasujmy ich.
Jebańce.
Cholera.
A ty co robisz?
Robi się gorąco.
A, nie ginie.
<laughs> No, to szejka i jego futrzaka mamy z głowy.
Zapłacicie nam za to, komuchy!
Ach, tak, słuchaj.
Omar zostanie pomszczony!
Już się boję. Nigdy nas nie pokonacie. My walczymy o coś więcej niż pieniądze.
O, właśnie, dobrze, Burak powiedział.
My walczymy za naszą ojczyznę.
Nareszcie jakaś rozrywka.
Towarzyszu Płatonow, rozbiliśmy oddziały arabskie i ruszają dalej na zachód.
Za późno, Gorki. Owsienko wpadła już w łapy wraga, ale jeśli się pospieszycie, może się uda wam dopaść Jankesów, nim zdążą się dobrze okopać.
O! Mamy jeszcze szansę.
Zanim ruszycie dalej, zniszczcie laboratorium. Nasze odkrycie nie mogą wpaść w ruki wraga.
No, ale odkrycia, no. Faktycznie, no, się bardzo... Dobra, to zrobimy sobie na spokojnie.
Chodźmy!
Wycofują się! O kurwa, to jest goryla!
Skasuj.
Dam ci to, Horino!
Pilnujcie mego tyłka.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Dam ci to, sakra!
Polepszyły się moje umiejętności inżynierii.
Nawet małpa ucieka. A,
Zrobi się.
Skasujmy ich.
czyli ja będą dwa odcinki z tej misji. To nie ma już, tak? Są jeszcze małpy! A, dawaj małpa jeszcze jest. O, jeszcze jest kurwa, dawaj małpa.
Jestem.
Jeszcze jest kurwa, dawaj małpa.
Coś jeszcze?
Tak?
Mhm.
Już powsiem.
Dobra. No to buduj, aha. Dobra, buduj. Duży transportowiec, ciężki pojazd kołowy. Ile? 70. No dobra.
Polepszyły się moje umiejętności naukowe.
Co budujesz? Nie, nie, karabin. Nie, nie, nie. Duży transportowiec. Nie mam skrzynek? Gdzie? 110 skrzynek. Ja pierdolę.
Ku chwale ojczyzny!
O kurwa. O kurwa, to jest goryla.
Mogę ruszyć.
Towarzyszu.
Tak, to jest osowski miotacz, bo taki długi zasięg ma.
Co teraz, towarzyszu?
Dawaj, burlak! Spal te małpy tak jak oni spalili nasze. Tylko trzy małpy? Aha, okej.
Dotarliśmy.
Koń w wieżyczkach są jeszcze. O kurwa, goryla.
Ruszamy.
Czekam na następne badania.
Gotów?
Jeszcze kurwa się w wieżyczkach przechowają.
Masz coś dla mnie?
Dobra. Titow.
Tak?
Tak?
Bierz
Nadchodzi pierwsza pomoc.
Już po всем.
Masz coś dla mnie?
pomocy lekarza.
Tak, towarzyszu.
No, miotacz ognia bierzemy.
Gotów?
Dział.
Masz coś dla mnie?
Spełnię swój obowiązek, towarzyszu.
Gatlinga. No.
Co teraz?
Gotów?
Próbujemy rozwalić te.
Gotów do wymarszu.
Karamazow sam będzie? A, Apatitow, idź mu
Gotów?
Tak?
pomóż, Żołkow, idź mu pomóż.
Gotów do wymarszu.
Będziemy atakować z dwóch stron. Poczekajmy. Poczekajmy na nasze siły. Nie, ten dzień będzie po prostu dłuższy. Nie będzie pół godziny, tylko będzie trochę dłuższy niż pół godziny, bo nie wyrobię się w 10 minut chyba. Chociaż. Bo ja chcę jeszcze zbudować jakieś pojazdy na następną misję. Bo nie mam takich, co bym chciał mieć.
Zabić ich!
Zabić.
Ku chwale ojczyzny.
Czasem trzeba zabijać.
Zniszczyć ich!
Oni w ogóle... A myślałem, że to są małpy, a to są ludzie.
Pewnie.
Zabić ich!
Strzelajcie
Chwale
Oni się
дальше.
ojczyzny.
poświęcili dla ogółu, żeby tamci mogli uciec.
Tak, towarzyszu.
A my ich spalimy.
Zabić ich!
Polepszyły się moje umiejętności mechaniki.
No. Panie Karamazow. Weź pan to Horino. Weź pan to Sakram.
Dotarliśmy.
Trzeba będzie jeszcze to rozebrać. Dobra, zbudujemy ten ciężki transportowiec. No dwa transportowce powinny wystarczyć. Jeden będzie na skrzynki, drugi będzie na ropę. No.
Co teraz?
Что teraz, towarzyszu?
Bo tam nie było w tej stacji ropy, mi się wydaje, więc po prostu jedźmy.
Tak?
Ja sobie zbuduję jeszcze tam jakieś pojazdy, no. Tak, ty też idziesz.
Wyruszamy.
Albo ty zmienisz na inżyniera i rozbierzesz laboratorium.
Już по всем.
Gotów do wymarszu.
Czyli medale są trzy.
Prawie skończyło się paliwo, towarzyszu.
Za szybkie działanie, za zabicie Omara i za zabicie i za zniszczenie laboratorium. A ty czemu naprawiasz?
Wyruszamy.
Nie wiem. Chodź tu.
Nie, my tu poczekamy, bo
Ja przybył.
chcę mieć dużo ropy.
Jeszcze coś dla mnie?
Bo może się jeszcze tak zdarzyć, że tu będzie jakiś atak na południu. Coś tam będzie jeździć. Tam coś już jeździło zwykle. I się trochę cykam, się nie będzie dalej jeździć.
Co teraz?
Mamy tutaj skrzyń. Okay. Co my?
Tak?
Poróbmy sobie jakieś super pojazdy arabskie. Przecież wolałbym chyba rosyjskie.
Co teraz?
Ruszamy.
Pilnujcie mego tyłka.
Co my tu mamy? Mamy coś?
Chodźmy!
Nihinowi.
Tak?
Co teraz?
Budujemy tutaj... O kurwa. Za dużo tutaj nie zbuduję. Ale jest... Aha, bo nie mam działa.
Gotów?
Okay.
Towarzysz.
Gotów?
Dobra.
Pewnie.
Zrobię to.
To zbadajcie działa.
Co teraz?
Panowie.
Ku chwale ojczyzny.
Zbadajcie mi te działa.
Tak?
Ty też się cofasz tutaj?
Wyruszamy. Zrobione!
Bo mamy już de facto dwa pojazdy. Ten będzie ze skrzynkami.
Gotów?
Tamten będzie z ropą. Mamy 2, 3, 4, 5. Jeszcze 3 pojazdy.
Wyruszamy.
Dobra.
Oczywiście, towarzyszu.
To będziecie inżynierami, tamci będą
Tak.
Co teraz?
mechanikami. Jednego naukowca sobie zostawię.
Masz coś dla mnie?
Naukowiec niech sobie pójdzie do
Nie ma sprawy, towarzyszu.
Tak?
<clears throat> miotacza ognia.
Polepszyły się moje umiejętności naukowe.
Trzeci poziom?
Tak?
Zajebiście, stary.
Gotów do wymarszu.
Что teraz, towarzyszu?
Piątej misji mieć trzeci poziom. To jest jakiś... Nie mogę dalej? Mogę. Granatnik samobieżny, panowie, co to jest? Ja wam zaraz pokażę. To jest... Budujmy sobie granatniki samobieżne. No jak tak mogę, no to poproszę.
Ruszać się!
Poproszę. Tutaj.
Ku chwale ojczyzny.
Ty to masz, ty masz to, trzymamy. Dobra, tu jest zwiadowca. Zwiadowca ono powiedział, że nie ma tu żadnych sił arabskich, więc to takie coś jest. To jest mega. Tylko nie wiem, dlaczego to jest akurat w remake'u.
Ruszać się! Tak, towarzyszu. Tak?
Jakby podpierdzielił model czołgu, <laughs> ale podpierdzielił.
Pojazd skończony.
Tak?
Gotów?
To mamy 2, 4, 5, tak? 3, 4, no nie wiem, 5, 6, 7. Jeszcze jeden.
Na co mi stać? Na 80, nie? Balista. 45, nie chcę balisty. Podwójny karabinek. Albo rozmontujmy jedną.
Już по всем.
I zbudujmy sobie podwójne... Wolę podwójne karabinki maszynowe wanilii niż gatlingi.
Ja przybył.
Gdyż karabinek maszynowy może się obracać. Oho. O, czyli jednak jeszcze z kimś sobie powalczymy.
Gotów?
Bo Gatling
Tak jest, towarzyszu.
Już по всем.
nie może się obracać i atakuje tylko w przód. Nie ma nawet żadnego kąta rozstawienia, tak jak były te. Jak były te w II wojnie światowej. Jak one były? Działa samobieżne, tak? Tak. Że trzeba było ruszać, ale był jakiś kąt. A tu na Gatlingu jest prosta linia. I musisz dokładnie tam, gdzie jest cel, atakować. A karabinek można naokoło się obracać. I damage mają podobny. Zaraz zobaczymy ich damage. Czy to się w ogóle opłaca jakkolwiek budować Gatlingi.
Tak?
Bo nie, bo na multi to wiadomo, zostałem zbuffowane w końcu.
Gotów do wymarszu.
Zrobione!
<clears throat> Zobaczmy. 42, 40, więc ma lepiej. 21. Tylko na budynki jest lepszy Gatling.
Gotów?
Majwa. Dobra.
Gotów? Tak? Tak?
Dobra, czy nasze pojazdy mają ropę? Ty nie masz ropy i ty nie masz ropy.
Gotów?
Dobra.
Zrobione!
To jeszcze zatankujcie na sam koniec drogi. Ile minut odcinka? No, idealnie, w pół godzinki. Myślałem, że będzie dłużej zajmie ta misja. Pamiętam, że Kwantowy grał tą misję. To ją grał 2 godziny. No.
Ruszamy!
Tak było. Nie zmyślam. No i chyba zrobimy tak, że zagramy sobie... Może poczekajmy na tego kurde grubasa. Bo będzie jechał 8 na godzinę.
Co teraz?
Już по всем.
Bo... Co ja chciałem powiedzieć teraz?
Ruszać się!
Zagramy sobie wszystkie misje. Po prostu dolecimy do 15 misji. Jak się nie uda to w remake'u tego zrobić, to będę musiał jakoś wanilę przekonwertować i wanilii przejść po prostu tę misję. Bo nie mam przeszedłem wszystkich misji wanilii. No fajnie jakby było to dostępne w remake'u, że można grać dalej. No zobaczymy.
Ruszać się!
Tak. Ja chyba sam się bawił z dziewiątą, więc nie wiadomo, czy dziewiąta w ogóle się odpali. Właśnie to jest największy problem. Ale faktem jest, że jest Source Test Build September 2022. Mam w tym momencie December 2003. Żaden update do remake jest to wydany, a ja chciałem... O kurwa. Ktoś mnie atakuje, goryle mnie atakują.
Petra van den Hoek. Anna van den Hoek była w tym trzecim odcinku. Ostatni żołnierz GG chyba. Anna van den Hoek była w tej grze na multi trzeciej, co Kwantowy nagrał. Jak był Kwantowy na wzgórzu Serpentowski. Jego sojusznik Teslawa. A na dole był jak on miał? Leon Zawodowiec, Leon Z i jakiś tam jeszcze chłop. Jakiś niemiecki. I był GG chyba. I to był ostatni żołnierz GG chyba, Anna van den Hoek. To mamy Petrę, więc ukłon do GG chyba. Siema. Chociaż moglibyśmy przejąć to działo w sumie.
Okej, towarzyszu.
Zdążymy już.
Tak, gotów do wymarszu.
No wiem, że nie mogę. No ja pierdzielę, no. Dzięki, że to powiedziałeś. Dzięki, Młynson. <clears throat> Se podjechałem, nie? 20... Równo będzie 30 minut. Nie wszyscy, no kontynuuj misję. Niech se jadą te dwie wielkie bulwy.
Co teraz?
Dawaj, bulwa. Ja straciłem dużo czasu, mam wywód oswojony. A, za laboratorium nie ma. O, medalu. Okej, za laboratorium. Inżynier. Chociaż dobra. Tak, inżynier, bo to najwięcej daje. Tu będziesz mechanik. Naukowiec. Mechanik. Inżynier, bo ty na nic innego się nie nadajesz, Karamazow. Weź tam idź do pieca. <clears throat> Żołnierz i naukowiec. Pół godzinki materiału, szerokie wody, bez wyboru. Czemu to się nazywa bez wyboru? Ktoś mi może to wytłumaczyć?